Tematem związanym z trójkątami jest ich podobieństwo. I teraz, jeżeli słyszymy hasło podobieństwo, to już powinniśmy sobie kojarzyć, ok, dany trójkąt jest podobny do innego, czyli jest w jakiejś skali. Bycie w jakiejś skali. I teraz jak rozpoznać, kiedy dane trójkąty są podobne? Mamy trzy cechy podobieństwa trójkątów. Pierwsza cecha to jest cecha bok, bok, bok. O co w niej chodzi? Jeżeli mamy, załóżmy, jakiś trójkąt, nie wiem, 2, 3 i 4, to drugi trójkąt, który będzie miał, załóżmy, długości boków 4, 6 i 8, będzie podobny do tego trójkąta w skali 2. Dlaczego? Ponieważ każdy z jego boków jest pomnożony przez stałą liczbę 2. 2 razy 2, 4, 4 razy 2, 8, 3 razy 2, 6. Na tym polega cecha podobieństwa bok, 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 że stosunki odpowiednich boków znajdujących się naprzeciwko odpowiednich kątów, tak? Żeby była jasność, jest stała, ok? 4 przez 2, 8 przez 4, 6 przez 3. Mamy cechę podobieństwa bok, bok, bok. Następnie cecha podobieństwa bok, kąt, bok. Podobnie, jeżeli mamy dwa trójkąty, załóżmy tutaj jest 2 i 3 i kąt 30 stopni, i drugi trójkąt mamy 4 i 6 i kąt 30 stopni, czyli dwa boki są w tej samej skali, czyli boki pierwszego trójkąta pomnożone razy stałą liczbę daną nam boki drugiego trójkąta. Innymi słowy, długości boków są proporcjonalne i kąt między nimi jest taki sam. Mamy wtedy trójkąty również podobne. I ostatnia cecha, cecha kąt, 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 najczęściej będzie przez nas używana, czyli jeżeli mamy trzy kąty takie same w trójkącie, czyli na przykład 100 stopni, na przykład 30 stopni i 50 stopni, w drugim również mamy 100 stopni, mamy 50 stopni i mamy 30 stopni. Nie ma problemu, te trójkąty są podobne. Jak to zapisać? Można zapisać na przykład T1 jest podobny do T2, albo trójkąt ABC jest podobny do trójkąta DEF. W nawiasie napisać na jakiej zasadzie, na przykład kąt, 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 tak? I w jakiej skali, na przykład K równe 2. K oznacza skalę podobieństwa, więc to, co mamy tutaj i tutaj, to jest właśnie nasza skala K. I teraz jak rozpoznać trójkąty podobne na podstawie zadania? Zobaczcie. Mamy, załóżmy, takie zadanie. Jeżeli bym sobie narysował jakiś okrąg i tutaj drugi okrąg. I teraz Dwa okręgi będą miały wspólną styczną. Czyli tutaj będzie promień jednego, tutaj będzie promień drugiego i już wiemy, że one mają wspólną styczną, czyli tutaj mamy kąt prosty. I połączymy sobie środki tych dwóch okręgów. Załóżmy, że tutaj jest O1, tutaj jest O2, tutaj mamy punkt P, Q i jakieś tam K. Mamy wykazać, że dane dwa trójkąty są podobne, czyli naszą tezą w zadaniu jest to, że trójkąt O1QK jest podobny do trójkąta O2KP. Jak to zrobić? Zobaczcie. Wprowadzam sobie oznaczenia. Wiem, że tutaj jest jakiś kąt alfa, tutaj też jest kąt alfa, są to kąty wierzchołkowe. Natomiast jeżeli tu jest kąt alfa i kąt prosty, to tutaj będzie jakiś kąt beta. Ok, czyli kąt beta to jest 180 stopni minus 90 stopni minus alfa, czyli 90 stopni minus alfa. Po prostu wprowadziłem sobie taką literkę. Ok, w tym miejscu też będzie kąt beta. Dlaczego? Bo też mamy 180 minus 90 minus alfa, czyli 90 minus alfa. Jaki jest z tego wniosek? Wniosek z tego taki, że trójkąt Q O1K jest podobny do trójkąta O2KP na zasadzie kąt, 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 ponieważ mamy trzy kąty identyczne.